Teatr to nie tylko artyści, których widzowie oglądają na scenie lub o których czytają na afiszach. To także cała armia ludzi, którzy na zapleczu na długo przed premierą pracuje nad budową dekoracji, tworzy kostiumy i rekwizyty. To armia rzemieślników, którzy przycinają, spawają, malują, szyją, mierzą, budują, składają i tym podobne. Większość elementów scenicznych, które znajdują się na scenie podczas przedstawienia, zostało wykonane lub zbudowane w naszych teatralnych warsztatach i pracowniach. Warsztatach, które ciągle wyposażane są w coraz to nowsze maszyny o nowych możliwościach, które pozwalają sprostać wyzwaniom stawianym nam przez scenografów i reżyserów. Przestrzeń inscenizacyjna, którą mamy do dyspozycji, jest jedną z największych na świecie. W środku możemy pomieścić scenografię tak dużą, jak prawdziwe budynki. To tony stali, setki metrów drewna i tkanin, setki litrów farb i lakierów. Nic dziwnego, że po postawieniu tych wszystkich konstrukcji, kiedy już zaczną się próby, patrzymy na to z satysfakcją. I jestem częścią tej operowej machiny.